Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać taki eksperyment, jak przy użyciu takiego zestawu ekspresu do okien, rękawicy i Sunbeam umyjemy szybciutko takie okno balkonowe.
Tutaj widać zabrudzenia i zakurzone szyby.
Czas start i zaczynamy. Tylko sama woda, bez użycia żadnej chemii. Włókna są nasączone nanosrebrem. I teraz zobaczcie. Cały brud zamknął się w włókienkach. Ściągamy gumą, która jest wycięta laserowo, która nie zostawia żadnych smug. Przetrzemy tylko ramę. Nawet nie trzeba odparować. Minuta 8. Zobaczcie efekt. Żadnej smugi. I od środka żadnej smugi. Nie ma nic.